Can you feel it too? Girl, I won't let you go. Stars when the sky comes alive. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu Vlogmasu. To jest Vlogmas chyba 15. Tak mi szybko leci ten grudzień. Niedawno jeszcze były moje urodziny, już minęło 10 dni od tego czasu i za sekundę dosłownie są święta. Powiem wam, że chyba jeszcze żaden grudzień tak szybko mi nie zleciał jak ten, odkąd pamiętam. Ale fajny bardzo jest ten grudzień, bardzo owocny w wiele rzeczy i dużo dobrego się dzieje. I nawet wczoraj stwierdziliśmy z Jurym, że ten rok się tak super kończy, takimi fajnymi informacjami, że już się normalnie nie możemy doczekać, jak się zacznie 2022. Bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy się ostatnio u nas dzieje i w ogóle ta końcówka roku jest super, serio. Wiecie, co zrobiłam przed chwilą? Pomyliłam o to, tu jest ocet i to jest do czyszczenia. Myślałam, że to jest woda. Pomyliłam, po prostu mamy dwa takie same. I popsikałam róże tym octem. Yeah. Ciekawe, co się teraz stanie. Tak sobie, słuchajcie, właśnie rozmawiałam przez telefon z moją mamą, z moją babcią. I tak jakoś połączyłam sobie kropki, prezenty, dekoracje, jakieś takie, wiecie, tego typu rzeczy. Tak sobie pomyślałam, że jestem w sumie w lesie z tymi świętami, że trzeba jeszcze ogarnąć mieszkanie, dokupić prezenty i tak dalej. I tak sobie pomyślałam potem, że kurde, to są tak nieistotne rzeczy. W sensie one są super dodatkiem do tego czasu i to jest fajne i sprawia to na pewno ogrom radości, no mi bardzo na przykład dużo radości sprawiało dekorowanie mieszkania i tak dalej. Ale potem tak sobie pomyślałam, że to w tym okresie w ogóle nie jest najważniejsze. I właśnie ważniejsze nawet jest taka dla mnie rozmowa z babcią. To, że mogę spędzić czas z bliskimi, to, że ten okres, ten 24, 25 to będzie taki dzień, gdzie wszyscy nagle zwolnią, nie będą pracować, nie będą myśleć o pracy, tylko po prostu spędzą wszyscy razem z sobą czas. I nie mogę się doczekać tego 24, wiecie? Bardzo, bardzo się cieszę i cieszę się strasznie, że święta będą u mojej mamy. Zawsze są u babci, a w tym roku wszyscy pojedziemy do mojej mamy i to jest super. W ogóle mam taką ochotę zabrać koty ze sobą tam, ale to nie jest dobry pomysł, bo moja mama też ma kota. I to byłby pewnie dla nich jakiś turbo wielki stres. Znaczy one się generalnie znają między sobą, ale średnio ze sobą przypadają, więc mimo chęci i wyobrażeń moich, jak to by było super, to nie będę ich narażać na taki niepotrzebny stresik. Ale tak wam to chciałam po prostu powiedzieć, żeby o tym nie zapominać. Mam już, słuchajcie, sporo fajnych rzeczy zebranych dla dziewczyn z domu dziecka, także w ogóle jestem tym strasznie podekscytowana, bo wiem, że taki prezent, wiem, że taka paczka, no wiem, że to będzie dla nich fajne, w sensie to jest takie, kurde, każda dziewczynka chce mieć fajne ciuchy i kosmetyki, no i wiem, że to nie są rzeczy, wiecie, pierwszej potrzeby, ale to nie zmienia faktu, że to są rzeczy potrzebne dla takiej dziewczynki i mega, mega się cieszę. Zastanawiam się tylko, bo mam dwa domy dziecka, jeden, któremu pomogłam rok temu, Ale może też Was o to zapytam, jeżeli macie jakiś dom dziecka, najchętniej tu gdzieś w okolicy, żebym to osobiście zawiozła, tak to napiszcie mi proszę w komentarzu albo na Instagramie. Ja kompletuję wszystko i naprawdę mam sporo i ciuchów, i kosmetyków, także jeszcze w ogóle jedna dziewczyna mi wyśle pocztą od siebie, moja jedna obserwatorka, i dorzuci się do tej paczki. Także jeżeli Wy też na przykład chcecie się dorzucić i macie kosmetyki, których nie używacie, to możecie też do mnie pisać. Ja zamówię kuriera nawet, i żeby ta paczka wylądowała u mnie. Także jeżeli Wy chcecie jeszcze pomóc, tak już Wam mówiłam o tym od początku vlogmasu, ale tak prawdę mówiąc to dosyć mało osób się zaangażowało w to, dosłownie chyba z dwie osoby. Także robię to swoimi siłami, ale może teraz ktoś z Was stwierdzi, że na przykład ma w domu jakieś kosmetyki czy jakieś ubrania, których nie nosi, a chciałby je oddać właśnie. Także będzie naprawdę mi bardzo miło, jeżeli będziecie chcieli się do tego przyłączyć i dajcie mi koniecznie znać. Dobra, idziemy otwierać kalendarz adwentowy. Tutaj mam peeling do ciała. O kurde. Ach. Dobra, mamy to. Mamy peeling do ciała. Muszę go powąchać. Jezu, tam w tle jest taki bałagan. <laughs> O, ale ładnie pachnie. To jest peeling? Tak. Uuu, fajne. Mega ładnie pachnie. Sorry, nie ma ostrości, jest bałagan. Znaczy to dobrze, że nie ma ostrości, bez bałaganu, nie widzicie szczegółów. Bardzo ładnie pachnie mlekiem takim fajnie. I tutaj mamy maskę do włosów. Jeżeli chodzi o ten kalendarz z Ritualsa, to mi się on bardzo, bardzo podoba. A jeżeli chodzi o kalendarz z browarów, to pokażę Wam, bo zostało mi tutaj jeszcze. Mam tu jeszcze mnóstwo voucherów. I głównie to są vouchery do jakichś restauracji z browarów, na jakieś koktajle powitalne, serniczek jest, kawa, tapasy i w ogóle to jest fajny kalendarz. Na pewno taki kalendarz zachęca do tego, żeby tam po prostu pójść właśnie na jakieś jedzonko. Ja w ogóle bardzo lubię też to miejsce, jeżeli chodzi o jedzenie. I w ogóle uważam, że jest taki pomysłowy i to było naprawdę super. Miałam też w tym kalendarzu wiśnie w rakii z Muni i tego jestem ciekawa. Ja w ogóle kocham Munię. Muszę właśnie jeszcze sobie tutaj ogarnąć trochę tą garderobę, bo nocowała u nas Madzia i Darek i wszystko po prostu tak na szybko, wiecie, zrobiłam sama bałagan, po prostu był porządek, zrobiłam bałagan, także jeszcze czekają mnie porządki, w ogóle czekają mnie porządki świąteczne i mam zamiar zrobić je w niedzielę może, chociaż nie w niedzielę piekę pierniki. W ogóle na pieczenie pierniczków będę miała specjalnego gościa, a potem będzie jeszcze odcinek kolejny kulinarny, też z gośćmi specjalnymi. Mam nadzieję, że wszystkie dojdą do skutku, bo ostatnio mi się ciężko strasznie zmeczować z moimi przyjaciółmi i tak jestem zdumiona, że udaje nam się wszystkim spotykać w tym czasie przedświątecznym i w ogóle znajdujemy dla siebie ten czas. Ja sobie mocno wzięłam do serca to, co powiedziałam, że chcę spędzać czas z bliskimi. Na początku vlogmasu wam to powiedziałam. I faktycznie miałam taki moment, że przez kilka dni byłam jakaś taka oderwana od rzeczywistości i było mi ciężko. Ale teraz wydaje mi się, że sobie wszystko tak uporządkowałam. Też słuchajcie w głowie i Przeorganizowałam w ogóle sobie swój czas, tak żeby go mieć na wszystko. Dzisiaj ogólnie mieliśmy jeszcze jechać po prezenty, ale chyba nie zdążę, ponieważ nie chciałam już odwoływać dziewczyn. Zrobię to jutro, wstanę sobie z samego rana i pojadę. Ja też nie chcę w tych sklepach spędzić nie wiadomo ile czasu, w miarę już przemyślałam co dla kogo, więc mam nadzieję, że to będą szybkie zakupy. Za chwileczkę przychodzi do mnie Zola, ponieważ stwierdziłam, że mam dosyć dużo ozdób, jeżeli chodzi o choinkę i szkoda tych ozdób wyrzucać. Szkoda też, żeby nie leżały nieużywane po prostu w szafce, więc zadzwoniłam do Zoli, wiem, że oni jeszcze nie ubrali choinki. Zapytałam się, jakie ma kolory i farcik, bo się zmeczowałyśmy kolorami. Ja mam akurat białe i złote i Zola dokładnie tak też będzie ubierać choinkę, dlatego powiedziałam Zolci, żeby po to przyjechała i po prostu zabrała te ozdoby, żeby wykorzystać je. Wieczorkiem późniejszym jeszcze przyjeżdża do nas Emanuela, z którą też się dawno nie widziałam, ostatni raz na moich urodzinach. Także bardzo fajnie będzie dzisiaj taki wieczór z przyjaciółmi. Halo, halo, słyszycie?
Jak się czujesz?
Cudownie, a ty?
Dobrze.
Muszę się z tobą podzielić czymś.
Słucham. Nie!
Tak!
Naprawdę?
No! <laughs>
Bitch! A mówiłam. A ty, o, no nie wiem, czy...
Bo ja byłam zmęczona, jak jestem zmęczona, to tracę swój optymizm.
To wiem, Myszko, Boże, ale zajebiście.
Zola! A słuchajcie, chwaliłam się Asi takim moim małym sukcesem. Znaczy dla mnie dużym, ale nie chcę się tu z nim dzielić tak publicznie, ale po prostu chciałam się pochwalić przyjaciółce, także <laughs> wrzuciłam wam jej reakcję, bo Asia zawsze ma takie super słodkie reakcje na takie rzeczy i w ogóle jest taką bardzo empatyczną i wspierającą osobą. A Asia mnie ogląda. Kocham cię naprawdę.
Dostałam mandat 250 zł parkowanie pod Ewą Pachulską.
Zoli parkometr nie działał, jest jej zimno, to znaczy nie jest zimno, ale jej jest zimno. Jura! Dawaj, chodź. <laughs> Juri w majtach.
Muszę iść siku.
A gdzie to jest?
No chyba tu, to ty to chowałeś. O, tam są, zobacz, białe. Tak, mamy takie. I tu chyba jeszcze... O, dokładnie.
Proszę.
To może damy Zoli cały ten...
No i wszystko sobie bierze.
Dobra, jeszcze to. To najgorsze, Zola, jest to, że ja nie mam w ogóle żadnej takiej dużej siatki, żeby ci to jakoś zapakować. Ale najwyżej z tobą zejdę i ci to wrzucę do auta. Zobacz, tu jest pudło, a tu są jeszcze takie.
O Jesus, a to za dużo.
Bo to są z tego roku, których ja nie wykorzystałam po prostu, bo za dużo kupiłam. Te białe wszystkie, tylko nie ma do nich, wiesz, musisz kupić te takie żyłki. O Boże. Co za słodziaki. Boże, Juri ma nową aplikację.
Wygląda jak ja. I teraz Luka poprosił o taką wersję.
On wygląda jak ty.
<laughs> Tak.
<laughs> Ustawiam na kontaktowe, Luka napisał. Ej, co to jest za apka?
Face up, rosyjska.
Face Up?
Tak.
Juri zrobił też z Darka kobietę. My też kiedyś tej aplikacji używałyśmy i ja w wersji miejskiej wyglądałam jak Cristiano Ronaldo, pamiętasz?
Tak.
A ja chyba zjem sobie buratę.
My mamy schabowe w domu, jak chcecie przyjść.
O kurde, ale bym zjadł takiego schaboszczaka.
Właśnie Borys smaży schabowe.
Ale fajnie. Ja poprosiłam Borysa, żeby zamówienie specjalnie dla Ewy Pachulskiej pierogi ruskie na święto Bożego
Zapraszam.
Myślała, chcesz się gdzieś przejść, czy nie?
Narodzenia. Zola sprzątająca. Chciałam zrobić takie, wiesz, ładne ujęcie na kubeczek, a ty tam w tle szorujesz.
Serio? Czy to jest od twojej babci?
Mhm. To jest u mojej babci, dokładnie. Ale im dalej w las, tym będzie mocniej. Specjalnie takie wybierałam.
No zobacz.
Bez kitu.
Co to jest?
Fajne, co? Super są te albumy. Słuchajcie, powiem wam jeszcze jedną rzecz a propos tego kalendarza, bo właśnie sobie tam przeglądałam komentarze i ktoś mi napisał, że być może część z tych rzeczy spadło do dołu. To są, słuchajcie, jeszcze, które wyciągnęłam, które tam były, te, które zostały. I niestety nic tam nie spadło i w ogóle jeszcze było jedno okienko, w którym nie było produktu. Także nie wiem, ile ich tam łącznie było, bo już tego nie ogarnęłam. A te kolczyki, by the way, bardzo ładne. I te w ogóle też są prześliczne, zobaczcie. Naprawdę są piękne. Także to nie było tak, że one spadły niestety, niestety tak nie było. Tylko po prostu w tych okienkach niektórych brakowało produktów. Ja zaraz będę, słuchajcie, pakowała, jeszcze wyciągnę resztę, którą już wcześniej podczas całego vlogmasu otwierałam. Pozbierałam sporo kosmetyków, także będę zaraz pakowała i już kompletowała te paczki dla dziewczyn z domu dziecka.
Chciałam jak najlepiej to wykonać.
Połóż się pod choinką, bo nie powiesz, że jesteś naszym prezentem.
Dokładnie.
Co?
Manuela.
Słodziutka i... <laughs> Chciałam powiedzieć. Słuchajcie, nie wiem jak wasza choinka, moja choinka jeszcze nie istnieje.
<laughs>
Więc
A miałaś w poprzednim roku?
Miała.
przyszłam usiąść pod Ewy i Julia choinką. Nie, żartuję.
Oho, poczekaj, będziesz miała udział w tej pięknej choince, bo zawiesisz zaraz bombkę.
Rany.
Dokładnie.
Tylko uważaj.
Bardzo dobry producent. Adam, chciałam powiedzieć Miszka i powiedziałam Adam. Nie, no to...
Widziałaś, co zrobił?
Tak.
Także...
A wiem, dlaczego chciałam powiedzieć Adam, bo Adrian, nie oglądaj tego. <laughs> Miszka, nie gniewaj się na mnie. Ale nie no, pamiętam jak oglądałam Miszkę, który mówił o swojej jodle premium.
My też mamy jodłę premium.
Z tej samej firmy.
Jaka piękna choinka.
Dzięki.
Emanuela, jesteś świetna.
Dobrze, a jak ci się podoba połączenie kolorystyczne? Nie było takiego jeszcze u nas nigdy, jest takie typowe.
Czy ty widziałaś kiedyś... Emanuela, czy ty widziałaś kiedyś połączenie biało-czerwone?
Emanuela, widziałeś kiedyś?
My to wymyśliliśmy.
Chciałam powiedzieć, to taka nacjonalistyczna ta choinka w tym roku.
Nie. <laughs> Po prostu nigdy takiej nie było, bo Juri zawsze o takiej marzył, a ja zawsze mówiłam, że mi się taka nie podoba. I zawsze kombinowałam, wiesz, biało-złoto, zielono. Stawiliśmy w tym roku na klasyczne.
To jest niesamowite, że w ogóle gwiazda betlejemska, czyli ten kwiat, W Meksyku jest takim, to jest w ogóle egzotyczny kwiat, a my go tak przyjęliśmy.
No właśnie on jest w ogóle w Polsce ciężko, żeby on rósł w ogóle w mieszkaniu.
Tak, bo on potrzebuje, uwaga, hit. Byłam ostatnio i pytam, o tak, dobrze, to jak mam się opiekować tym kwiatkiem? A pani mówi, no on potrzebuje światła i ciepła. A ja mówię, o, to tak jak ludzie. I tak pomyślałam, ale u nas nie jest teraz ani ciepło i nie ma światła. Ja mówię, jak żyć, jak żyć?
A my nie możemy mieć tego kwiatka, bo one są niestety trujące dla kotów. Co prawda nasze koty mają...
Jak lilie.
Tak, ale nasze koty mają ogólnie kwiatki gdzieś.
Ale Bengal to jest jedyny kotek, który jest taki spokojny jak piesek. Ja go mogę tutaj sobie...
Tak, spokojny.
Emanuela.
Jak śpi. <laughs>
No jak śpi, to jest spokojne, owszem.
Ale on, zobaczcie.
Tak, zobacz, jakie komplementy od cioci dostajesz.
Byś go zobaczyłem kiedyś, on biegł ostatnio, nie? I zapomniał, że jest stół. I uderzył głową w stół.
Tak.
Podskoczył i normalnie centralnie się uderzył.
Jak on się przeciąga, słodziak. Powiedz, jaki film oglądamy? Movie 43. Nie, inaczej, poczekaj.
Nie, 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 nie mówmy tego ludziom.
Nie. Jak oglądacie...
Nas oglądają młodzi ludzie.
<laughs> Nie, Dajcie znać, czy oglądaliście ten film. Jest grubo... Nie wiem, jak nawet to nazwać.
No to jest za grubo.
Grubo jest. Nazywa się Movie 43. Dajcie znać, jeżeli ktoś go oglądał.
Snow is falling down. I've been longing for this Christmas.
Ja mam walkę sama ze sobą, bo zasnęłam dokładnie w tym momencie tego filmu i teraz tak chce mi się spać, ale walczę.
Posłuchaj, masz hit w kieszeni. I wiesz co? O tym, jak sprzedałem mój film, będą cię jeszcze pytać w talk show.
Jak mi dobrze tu. Kochani, ja się będę teraz z wami żegnać, lecimy spać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Przypominam wam jeszcze o tej zbiórce dla dzieci z domu dziecka. Jeżeli ktoś z was chciałby dołączyć, to napiszcie do mnie po prostu na Instagramie albo w komentarzu. Znowu chciałam do was powiedzieć dobranoc. <laughs> Życzę wam cudownego wieczoru, bo zapewne dodam ten film wieczorem. Ej, na maksa jestem z siebie dumna, że nie zasnęłam. Ostatnio zasnęłam dokładnie, to już w ten sam moment tego filmu miałam takie, o Boże, za chwilę zasnę i tak mi było dobrze. Tak się przytuliłam do Emi i tak po prostu już czułam, że za sekundę to jest dosłownie moment, ale jakoś tak mnie wkręcił w ten film, że tak stwierdziłam, dobra, nie zmotywuję się, obejrzę go do końca, obejrzeliśmy go do końca. Strasznie dziwny film, <laughs> w sensie taki, no, bardzo dziwny, ale po prostu tak genialna obsada, taki trochę abstrakcyjny scenariusz. <laughs> Śmiesznie w ogóle, bo oglądaliśmy ten film i ja początek już widziałam i Emi miała identyczne reakcje na poszczególne sceny jak ja, więc śmieliśmy się strasznie z tego. Zaczynamy jutro kolejny dzień. Sorry. No. Także całuję was bardzo mocno. A, jeszcze wam powiem, słuchajcie, umówiliśmy się na środę na łyżwy z Emanuelą i Emanuela będzie miała podejście do uczenia Jurija. Abstrakcyjnie to brzmi. Emanuela będzie uczyć Jurija jeździć na łyżwach. Także to będzie super odcinek. <laughs> Ja się już nie mogę doczekać, że będziemy go nagrywać. Całuję was, kochani. Jeszcze wam cudownego wieczorku jeszcze raz. Buziaczki, do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!
Can you feel it too? Girl, I won't let you go. When the sky comes alive, let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.